Radni Ziemi Gnieźnieńskiej zajęli stanowisko w sprawie ograniczenia naboru uczniów do klas pierwszych liceów ogólnokształcących w naszym mieście. Chodzi o zapowiedź znacznego zmniejszenia liczby uczniów w klasach i groźbie likwidacji w tych szkołach w przyszłości etatów nauczycielskich. Zaapelowano do władz starostwa, by kosztem oszczędności nie przyspieszać tempa zmian w tym zakresie.
Chodzi o jakby decyzję zarządu, czy decyzję starosty, która sprowadza się do tego, do ograniczenia naboru w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym, to naboru do naszych liceów ogólnokształcących. Powiedziałbym, że to jest drastyczne ograniczenie naboru, bo o około pięćdziesiąt procent to jest drastyczne. Krótko mówiąc, przekładając na język potoczny, na język prosty, dla zainteresowanych ich rodziców, w tym roku, jeżeli starosta nie zmieni zdania, nie zmieni swojego zarządzenia, to do naszych liceów ogólnokształcących dostanie się o połowę, około połowę dzieci, młodzieży mniej i dostaną się tylko ci z szóstkami, i którzy świetnie, rewelacyjnie zdali egzamin po szkole podstawowej. Natomiast ci z dobrymi ocenami, którzy też mogliby być potem dobrymi studentami, po prostu się nie dostaną. Będą musieli szukać szczęścia czy w publicznych liceach poznańskich, czy w niepublicznych szkołach średnich w Gnieźnie, które już zacierają ręce i cieszą się, że, że będą mieli większy nabór, albo część trafi do szkół technicznych, na co liczy starostwo i to byłby może najbardziej pożądany kierunek. Natomiast nie zgadzamy się z takim, jakby te, zgadzając się ogólnie z filozofią pana starosty Tomasza Budasza, że trzeba wzmocnić szkolnictwo zawodowe, że może za dużo osób kształci się w szkolnictwie w liceach ogólnokształcących, to nie zgadzamy się jakby, jakby wynika to z pewnej specyfiki, nie zgadzamy się z tempem zmian. Poza tym nie uważamy, że można to wszystko zadekreto-, zadekretować administracyjnie, że starczy podpis i nagle młodzież, która chciała być na przykład tam, nie wiem, być lekarzami, prawnikami czy, czy nauczycielami, nagle dlatego, że nie będzie mogła dostać się do naszych liceów, pójdzie do szkół technicznych. No tak nie jest. Jest to proces długofalowy, zmiany są mentalnie. Ja bym powiedział, że jest to proces rozłożony na, na dekadę, który ten, ten proces się już zaczął, natomiast nie można tego zakre-, zadekretować.
Postępujący niż demograficzny na pewno spowoduje, że zmiany będą konieczne. Ziemia Gnieźnieńska jasno zaznacza, że pomysł ograniczeń już teraz jest przedwczesny.
Na pewno po prostu jest zbyt odważny, jest zbyt szybki, dlatego że liczby, które pokazało nam starostwo, jeżeli chodzi o liczbę absolwentów szkół podstawowych w najbliższych latach, w najbliższych pięciu latach, nie dochodzi tutaj do radykalnych zmian, gdyż w dwa tysiące trzydziestym roku dopiero liczba uczniów opuszczających szkoły podstawowe spadnie poniżej tysiąc czterysta do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dwa z poziomu teraz tysiąc czterysta trzydzieści siedem. Nagłe po prostu takie ograniczenie naboru może być rzeczywiście ryzykowne, a to jest po prostu przede wszystkim powinno być dobro ucznia i możliwość jego wyboru i ewolucyjne, powiedzmy, zmiany, bo to też się przełoży nie tylko na uczniów, ale także na nauczycieli i na ilość zatrudnienia. Nie wiem, skąd ten pomysł się taki wziął, takiego nagłego po prostu ograniczenia, to już by trzeba było zapytać pana starostę czy Wydziałów Oświaty. Natomiast no, my uważamy, że oczywiście, tak jak już to wybrzmiało, zmiany tak, ale wolne, tak? Wolno po prostu podejdźmy do tematu. Rzeczywiście zbliża się po prostu ten niż demograficzny, ale w najbliższych pięciu latach, czyli jeszcze podczas naszej kadencji i już początku nowej kadencji, tego niżu demograficznego jeszcze nie widać. Oczywiście pewne zmiany, czy powinniśmy już przygotować i myślę, że starostwo o tym myśli, ale ten krok tak radykalny jest zbyt duży. Poza tym jeszcze też to już wybrzmiało podział na grupy. Podział na grupy dla, w niektórych właśnie czy klasach językowych, czy teraz jeszcze chemii, biologii jest taki podział w liceach jest bardzo ważny, gdyż nasza młodzież jest zróżnicowana i jeżeli chcemy kształcić lepiej, to powinien być ten podział na grupy, bo z małą grupką pracuje się lepiej, można więcej po prostu wykrzesać, a już na pewno właśnie tego typu, tego typu właśnie języki obce oraz chemia, biologia, fizyka potrzebują właśnie spokoju, potrzebują właśnie takiego jednostkowego podejścia do ucznia.
Obawy są słyszalne w małych miejscowościach. Radnego Leszka Figaja z Trzemeszna o tę sprawę coraz częściej dopytują mieszkańcy tej miejscowości.
Polityka starostwa ma to niby wygładzić, tak? Ale jeżeli mówimy o oddziałach dwudziestoczteroosobowych, na pewno tych nauczycieli za jakiś czas byłoby według mnie mniej i uważam, że to, to, to tempo, o, których, o którym mówili koledzy, jest zdecydowanie, zdecydowanie za szybkie, a druga sprawa, że naprawdę ogranicza do, dostęp młodzieży do liceów gnieźnieńskich. Dzisiaj wyjeżdżając zahaczyła mnie moja znajoma, kurczę, sąsiadeczka taka dwa domy dalej. Z jaka, jaka punktacja? Jeżeli prak-, praktycznie liczba punktów w poprzednich latach dochodziła do stu trzydziestu, stu trzydziestu kilku, żeby się dostać do liceów gnieźnieńskich, to w tym momencie przy takim ograniczeniu licea gnieźnieńskie tylko są osiągalne dla ludzi, dla ludzi, dla młodzieży po ósmej klasie, którzy osiągną wyniki w granicach sto pięćdziesiąt, może sto sześćdziesiąt. To są tylko przypuszczenia moje, to nie są przeliczenia, bo ja nie jestem oświatowcem. Ale to się robi w tym momencie bardzo niebezpieczne, bo część młodzieży, która będzie miała naprawdę bardzo dobre wyniki po ósmej klasie, niestety z punktacją sto dwadzieścia, sto trzydzieści czy sto czterdzieści nie jest w stanie się dostać do tych liceum, mimo że chcieliby mieć właśnie kontynuować jakieś typowo humanistyczne kierunki. I tutaj mamy bardzo, bardzo duże ograniczenie. Ewentualnie Skierowanie do szkół prywatnych. Tylko pytanie następujące, ile to będzie kosztować rodziców.
Do szkół ponadpodstawowych w powiecie gnieźnieńskim ma przyjść od września dwa tysiące dwudziestego piątego roku około tysiąc pięćset pierwszoklasistów. Zaplanowano, że do liceów ma być przyjętych trzystu dwunastu uczniów.